No mordy, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj gramy w horror. Jakiś fajny. Z moim kolegą, przedstaw się.
Dobra, siemano.
Tak, kim chcemy być? Oczywiście, że mężczyzna. Dobra.
Dobra, my oczywiście jeszcze w tę grę nie graj. O ja.
W tą grę nie graliśmy, więc ale graliśmy już w dwie inne części. Sam w ten taki horror samolotowy i wejdź do 6.12 i powiedz swojemu współpracownikowi, że zmiana się skończyła.
To jest jakiś bałwan, bo Hej.
Tuman. Twoja zmiana się skończyła.
Człowiek o, it's your game for.
To znowu to jest ostatniej zmiany.
Good luck.
Powodzenia. Powodzenia w kontaktowaniu. Nie, dobra, nie mam. Wywalaj stąd. A można tutaj robić hot dogi? Nie.
No nie no.
Nie można robić hot dogów.
Jest, nie ma papierosów.
Zegar wy... Czekaj. Dobra, zapisaliśmy się.
Patrz, jakie to są rzeczy.
Take the Weź pudełko z produktami z magazynu.
Jakie to są rzeczy.
O, panie.
To jest broni nawet.
Spokojnie. Dobra, bierzemy to. Czyli musimy to dać tutaj. Umieść produkt.
Umieść patrz. To są papierosy, no. Ja mówiłem, że ja nie chcę papierosów. A nie, to nie są papierosy. Nie wiem, i tak nie lubię o tym gadać.
O, ktoś przyjeżdża.
Boję się go.
Ja się go nie boję. Witaj.
Bądź moim ochroniarzem, ja będę w.
Oho, pani! Co ty tak chodzisz? Dziwnie.
What are you doing? Co pani chciała? Hello, witaj w 612.
Witaj w 612. Mogę ci pomóc? Czy masz jakieś specjalne przedmioty?
Czy masz jakieś?
I'm not sure what.
Kurde, mamy banana. I'm not sure, ale mam coś jest na półkach. Never mind, nieważne, sama to znajdę, to.
Nie wiem, nieważne.
Ej, brat jest chłopakiem w dziewczynie.
Powinno być. Same. I w radio trzeba włączyć.
Ej, weź go z radia.
Fajne.
Straszne. What great customer like.
Co za dziwny klient. Nie no, racja. Kolejny ktoś.
Przykry jest okolicy.
Boże, Kuba, to jeszcze się nic nie zaczęło. Pewnie będzie tak, że znowu ktoś na nas wyskoczy i będziemy musieli coś robić.
Ej, Freddy Fazbear!
Au, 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 r, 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 r. Freddy Fazbear. To jest najlepsza stacja, na której byłem.
Paczka ja to kupię.
Boże, co to jest za paczka wielka?
Weź paczkę.
Rozmawiam z dostawcą. Pakiet na 6,12, no. UGH, Boże. To jest
Ej, spójrz chyba na mnie.
wyjątkowo duże. Co w tym jest? <laughs> No, nie mam pojęcia, po prostu. No, aha, czyli on nie wie, co dane dostarcza. Aha, to fajnie. Dobra, czy jest coś, co muszę... Nie. Tak, no to chcę się podpisać. Jezus. Dzięki za pakiet, pa. Miłego dnia. Środek nocy, człowieku. Gdzie jest ta paczka? Co w tym może być?
Bomba!
O, zmiotka.
Weź jakiś nożyk.
Merry Christmas.
No. Ja. Nie da się.
O, ktoś przyjechał.
O, jakimś takim droższym aucie już.
W takim ładnym. Są jakieś lata 90., może 80.
Nie sądzę, żeby były już takie...
90.
Nie, to nie są lata. Nie sądzę, żeby były już takie monitory.
To myślę, że jakieś 80. może być. To tak dziwne, bo to są takie dobre. Pomóż klient, no. Co chcesz?
Chłopiec, hello, this apple, jabłko, dzięki.
Hello. Właśnie to jabłko, dzięki. Okej.
Będzie 2,5 dolara.
2,50 dolarów. 2,50 za jabłko.
Dolarów jeszcze.
To jeszcze trochę dużo. Night.
To jest więcej niż 10 dolarów.
Okej, czyli w porządku, ostatniej nocy przysięgłem.
Czekaj, porządku, ostatniej nocy.
O Boże.
Nie mogę, nie zdążę.
Sięgłem, zobaczyłem coś, co wygląda. O, no to się zaczyna zabawa.
Śmieszne. Źle mówiąc, że to były nie, że to
Jego
his face is turned to...
Don't me no, no movement, just not maybe.
O ja pierdolę.
Dobra.
O kur...
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Ej stary, teraz tak już zniszczyłem.
Serio.
Nie no, żartuję. Ale
Habosz? Babosz?
brat gada o snowmanie, co ma twarz jak... Jak to było?
Już nie pamiętam. Ej, to jest chyba ten snowman.
Co?
To jest chyba ten snowman. On wygląda jakiś taki upośledzony. Trochę.
Nie, ale to nie jest ten. On przecież mówił o nim, że on wyglądał strasznie, miał wkurzoną minę.
Dobra, weź pieniądze.
Coś to jest...
O!
Co?
Jak ja nie lubię nocy.
O, policja.
Policja.
Co? Słucham.
Policja.
Policja.
Policja. Tak, mój funkcjonariusz.
Wieczorem, czy to tutaj, czy tutaj, tak, no, pracuję.
Czy tutaj pracujesz?
Tak.
Tak, powiem.
W wychowaniu w tym, no, o,
O no, ten bałwan coś zrobił. No, nie znajdziesz sobie sprawy nic, prawda?
prawda? Czyli nie znałem sobie sprawy, o co chodzi.
Że nie wiemy, nie wiemy.
Nie, panie.
Nie wiemy, nie wiemy na pewno.
Nie zauważyłem niczego niezwykłego. Czyli nic nie zauważyliśmy, jak zawsze.
Okej, dobrze, uważaj.
Czyli mamy uważać.
Ja bym z nim poszedł do tej policji. Nawet bym walił tą pracę, żeby nie zginąć.
Kuba, popatrz na mnie. Kuba, popatrz na mnie. Przeżyjemy! Tak? Przeżyjemy. Przeżyjemy. Kurde, ja nie chcę być w tej... Jak się nazywa ta stacja w ogóle? 6. O Jezus Maria.
6, 7, coś tam. Ale to światło się wygląda jak policja. Naprawisz to?
Prawie.
Wymienisz światła? Nie, to jest światło.
Coś muszę... Te. Aha. Nie chcę niczego kupywać.
Czemu non stop coś się pokazuje?
Wiem. Tylko się ja to nawet nie wymieniłem.
Proszę! Co to za hałas? Dokładnie. Jeśli to jest ten bałwan, o którym mówiłeś,
Chodź do mną, please. Jaki bałwan.
nie wygląda to dobrze.
Dobra, wracamy szybko. Aha, był tutaj bezdomny.
Nie.
Tak, tam było napisane.
Ale to nie było.
Że jak ktoś na nas będzie czekał.
Jak ja się boję. Jezus, ta maska mnie wystraszyła strasznie.
To jeszcze tym razem. O, maluch! Takich klientów... Nie, to jest Polonez.
Nie, to jest Volkswagen.
Jaki Volkswagen?
Stary Volkswagen tego.
No, wygląda trochę jak taki stary Polonez.
To jest... Polonez tak nie wygląda, Polonez był długi.
No, ale nie no, mi się podobają te stare auta.
To jest Volkswagen.
Dobra, się nie znam na autach.
Bo ja się znam, Volkswagen. Stary Volkswagen. Widzowie, możecie nawet...
Pomóż napisać.
Prawie nie rozmawiam. Dzień dobry, dzień dobry. Wezmę to proszę.
Co to jest w ogóle? O, chipsy.
<laughs> 5 dolarów.
Chips for nuts. <laughs>
25 złotych poprosimy.
Chips for noobs.
Nie no, w sumie teraz 21, 22 złote.
20. No i tak jest dużo.
Kiedyś to był nawet 30 złotych.
No kurde. Dzięki.
Ej, spójrz się na mnie.
Nie uspi. <laughs> Dobra. Przeżyjemy to, Maniek. Czemu ty masz taką kwadratową, niezrównaną głowę?
Maniek, my żyjemy. Jeszcze nas bałwan.
The presents. Czyli... No nie. Zamrażarka w uzupełnienia. Weź produkt do uzupełnienia zamrażarki.
Ja muszę się śmieszne. Jak tutaj będzie ktoś jechał, to otworzę. Jak będzie iść bałwan, to i walić na łeb. Pełni
O, lody!
Sorry, to ja byłem. Popełni zamrażarkę.
No, a ja już to zapomniałem. Dobrze, że tutaj nie ma papierosów. Nie, nie ma papierosów. Dobra.
Maniek, kim ty jesteś?
O! Kierownik tamtego czegoś, jak on się nazywał.
Ty menadżer.
O, menadżer.
Kierownik.
Czemu on zawsze ten kierownik? Ostatnio otrzymuje skargi na dziwne rzeczy, które się tutaj zdarzają. No to nie nasza wina. Ty złożyłeś coś niezwykłego dziś wieczorem? Nie. A to to, że się wywalił śmietnik, ale...
Tak. To się... Tak.
A już jest...
Tutaj się całkiem normalnie, no ale... Zwalił o... Ale... No... Tak, był przecież... Musimy po prostu...
To powiedz, żeby nie.
Boże.
O ja pierniczka.
Ja pierniczka. Aż się musi czegoś napić, takiego jakieś fajne.
Widzowie, od prawie 4, 3 filmów nie powiedzieliśmy wam, żebyście zostawili suba i łapkę w górę.
No, musi być sobie łapki w górę.
Dobra.
Fajnie będzie.
Dobra.
I wtedy
Level 3, 3, 6, 3, 7. Jest.
dostaniecie wtedy powiadomienia o nowych filmach.
Freddy Fazbear was...
Jeśli oczywiście, a jak nie, to
Jeśli nie dacie suba, Freddy Fazbear was zje.
<laughs> przyjdzie do was o 3 w nocy i wam zaśpiewa piosenkę. R, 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 R.
Będą wam wystawiać stópki z kołdry i wam będzie...
Przeprowadź rutynową kontrolę sklepu.
Nothing looks wrong.
Z zegarem nic nie ma, nic złego.
Już mnie trochę straszy ta gra, ale nie, w sumie nie, nic się nie dzieje.
O Boże.
Pralka, pralka.
No i tutaj coś będzie. A zawsze wszystkie horrory są odgrywane w nocy.
Czekaj, czekaj.
O Boże.
Ej, ja to chyba nie chcę. Bracie! To jest ten biedak!
Chodź.
To jest ten biedak, toaleta. Brat zatkał toaletę.
O Boże.
Ty brudasie!
Stary, co ty tu robisz?
Czemu wyglądasz jak Menel?
To jest podejrzany człowiek.
Wyglądasz jak Menel. Dzięki, jestem ratownikiem.
Tutaj wszyscy wyglądają jak Nene.
Ale ten jest najbardziej Menelem. Ja jestem przynajmniej przystojny.
<laughs> Krzywa. Krzywa buzia. O, zniknął.
Dobra.
Jaki tłotek? Gdzie jest tłotek?
Małotek, wywalaj z mojego sklepu. Idź z sklepu. Zamykamy drzwi, bo ja się boję.
Jakiego tłoka? Aha, tłoka mamy użyć, Jezus. Nie, jakiego tłoka?
Where is
Napraw ekspres do...
Express? Czy jakieś auto może przyjechać tu?
A czy w końcu może być jakaś normalna zmiana, a nie tylko jakieś dziwne rzeczy. Tutaj muszę przyjść. Pewnie na końcu będzie tak, że będziemy musieli wezwać pomoc, bo jakieś gówno na nas wyleci.
Nie, tylko zerwałem.
Fajnie był ten.
O Boże, czemu oni się tak muszą ten...
Ej, fajnie był ten dzień.
Czemu oni muszą tak straszyć, otwierając te drzwi?
To jest jakaś dziewczyna.
On nie chce kupić jakiejś opieki nad każdym.
Non stop to się wyświetla, jak mi tak mówi.
O, ona naburmuszona.
Chodź za nią, na przykład jak ona się spyta, czy chce coś pomóc. Pomóż klientowi. No, dzień dobry.
Milk!
No, milk to będzie za jakieś 3 dolary, 4.
Taniej niż chipsy?
3 dolarki, 75, prawie trafiłem, co nie?
<laughs> Prawie. Ale taniej niż chipsy.
Powiedziałem 3, 4, no to 3. Jezus Marian. O kurka. No weź tę kasę do...
O, brawo.
O. D.
Ej, trochę długo ten trwa ten horror.
Już nagrywamy 16 minut.
No 17. To dzisiaj już trzeci odcinek.
No tak. What's that?
Ona po prostu zaczęła pić.
O, czuję się zbyt dobrze. Co ty, pijana jesteś?
Czego to...
Zżygała!
Co za debilka?
Zżygała się! Twoje ceny są skandaliczne. Twoje ceny! Za chwilę ci tak, stary, za chwilę ci to mleko włożę w gardło. I ci zażygasz od środka!
<laughs>
Nie, no mamy takich brudasów tych klientów, wiesz co, ja ich hejtuję. Kurna, gdzie jest papier toaletowy? No ja pierdzielę, no teraz to sprzątasz, ty babko. No i nigdy sobie nie idziesz.
Jezus Maria. <laughs>
Ja wejdę do twojego samochodu i ci go...
Trzeba tu kurna posprzątać jak te mopa.
Ej, bro, chodź. Ej, bro, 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 chodź do...
<laughs> Nie, co to jest? Dobra.
Ej, bro, chodź do mnie.
Nie chcę.
Bro. Bro. What the heck?
Flopa! To nie jest flopa, ale ważne. Ja się jak nie fajnie tutaj czuję dosyć. O, kurier!
Daj. Tak, chyba to jest... Tak, ale ten teraz to jest taki zły głos.
To co się dzieje?
Ona chce coś ze sklepu.
No chcę. O, czy to Freddy Fazbear? Zapraszam. Zapraszam. Dzień dobry. Hej, zwrotny pakiet? Jaki zwrotny pakiet? Aha, dobra, wiem, jaki pakiet chodzi.
Ja cię kręcę.
A jaki jest brązowy pakiet?
No wiesz, o co chodzi.
A, naprawdę. Podnieś paczkę, którą otrzymałeś wcześniej od dostawcy. Daj ją. Daj pudełko.
A takie pytanko, oglądacie dzisiaj mecz Realu? O 21:30?
Nie. Z kim jest?
Z Majorką. Ja oglądam, bo to może być mecz. El Clasico było mecz o mistrzostwo. Teraz będzie trudno, żeby... Będzie już bardzo trudno, żeby przegonić. Bardzo, bardzo musiałaby przegrać jutro. Bo to z kim gra? Nie pamiętam.
Ui.
Hala Madrid.
Pa, ja mam strzałeczki, ty nie masz. A, tak się nie liczy.
<laughs> Liczy się.
Też tak mogę.
Haha. I kto tak może?
Ale to się nie liczy, ja mam strzałeczki, ty nie masz. W sumie ja mam swoje na swojej klawiaturze też mam.
Mam. You spin me right.
Yes, be my hero now. When you go down, down. O kurwa.
Co?
A ten bałwan coraz bardziej mnie kurwa przeraża.
Czy zaczyna wszystko przerażać? Wyczyściłem okno. O nie! Ten debil tu idzie. Wspomóż. Halo?
Dobra.
Czy to jest bulldog? Czekaj, szukam tutaj. Czy to jest bulldog chyba? Nie, to nie jest bulldog.
To jest bulldog. A nie, to nie jest. No, nie, nie wiem.
O, Janusz. Gdzie biegnij?
Sprawdź najpierw pod kątem wszelkich narzędzia. Chodź dalej, idziemy teraz. Niebezpieczny właśnie.
Czekaj. Na tyły chodź.
Policja jest! Czekaj, chodź za chwilę. Halo? Cześć, podejrzewany podejrzanej aktywności. Wszystko jest w porządku? Nie! Nie jest! Bro, nie jest! Nie jest! Jest oficer.
To jest on.
Widziałem kogoś przerażającego w okolicy, proszę o pomoc. What? Jak to wyglądało? No wytłumaczaj się teraz. Skąd mam wiedzieć? Mówię to. Jest się. Czai się. O, rozumiem. No i nawet nam nie pomożesz, co? Łysy.
Ja pierdzielę.
Kajdanki to były? Okej. Okej, co za zbieg okoliczności, że światła gasną. Ta, zbieg okoliczności! I eksplodował.
Co się dzieje? Co mu się stanęło? Jaką w ziemię wrynął? Gdzie jest policjant?
Ostrzegaj za wózek. Badaj, co stało się z policjantem.
Sir. A czy to wszystko w porządku? Ja wiedziałem, że to był on. Uciekamy! Dobra, 40 sekund, on nas nie dogoni. To jest ten bezdomniak.
Patrz, patrz, można tutaj się kryć za autem. Dobra, ja mu ucieknę, spoko.
Halo? Cześć.
Nie załapało cię? Jest, za tobą pobiegł. 2 sekundy, jest, policja. Where's helikopter?
No zniknął.
Gdzie to jest?
Udarowałeś się, ale zabójca wciąż jest na wolności.
Dobrze!
Dobra, i to wszystko. Part 2.
Ja cię kręcę,
I to wszystko na ten odcinek. Może w następnym odcinku albo za kilka odcinków zagramy w part 2. To wszystko na ten odcinek. Nara.